Dzień dobry, drodzy Państwo. Dzisiaj będzie pokrótce, mam nadzieję, o takiej fajnej e, funkcji, która znajduje się w aparatach Nikon. Ja tutaj to pokażę Państwu na przykładzie mm, Nikona Z pięć, a mianowicie e, jak połączenie tej funkcji Picture Control razem z balansem bieli może nam dać taki efekt e, przepisu trochę a la Fuji, albo po prostu efekt indywidualnego, mm, kolorystycznego i nie tylko podejścia do zdjęć w J P G-ach z Nikona. Ja wiem, że część z Państwa na pewno już, y, robi zdjęcia w rawach, więc dla Państwa ten film tak naprawdę nie jest. To jest dla wszystkich tych z Państwa, którzy lubią zdjęcia prosto z aparatu, ale chcieliby mieć nad nimi trochę większą, y, kreatywną kontrolę. Więc mamy tutaj dwie rzeczy, które tak naprawdę możemy sobie dostosować do naszych potrzeb. Pierwszą z tych rzeczy jest to funkcja Picture Control. Te Picture Control to nic innego jak te wszystkie już, e, zastosowane tutaj jakby filtry czy tryby artystyczne, które my możemy sobie, e, trochę przerobić. I w każdym, jak do niego wejdziemy, e, w każdym z tych efektów, mamy tutaj na przykład poziom efektu, jaki możemy sobie dostosować. Mamy wyostrzanie w różnych jakby obszarach. Mamy kontrast i nasycenie. Czasem jeszcze się zdarza, że jest coś takiego jak filtr, więc z jednej strony możemy sobie dostosować ten efekt tutaj. Tyczy się to również tych efektów mniej szalonych, tych jak najbardziej, e, zwykłych, czyli na przykład jak tutaj mamy żywe, to jak najbardziej też możemy tutaj sobie, y, wiele rzeczy dostosować. Tutaj jest mocno to wyostrzone, możemy sobie to trochę mniej może wyostrzyć, możemy sobie nasycić bardziej ten o-, ten obraz, dodać kontrastu. Ale to nie bardzo nam wpłynie na kolorystykę zdjęcia. To wpłynie nam na to, czy ono będzie ostrzejsze, czy mniej ostre. Jeśli chcemy, żeby to zdjęcie było takie może bardziej vintage, to wtedy warto te wy-, przeostrzenia i wyostrzenia może nieco sobie ściągnąć. Ale co nam naprawdę wpłynie mocno na kolorystykę tego zdjęcia, to będzie balans bieli. I tu, drodzy Państwo, zwróćcie proszę uwagę, że, y, mimo że mamy takie standardowe, y, ustawienia balansu bieli, to przy każdym z, ty-, y, z tych ustawień tak naprawdę pokazuje nam się, że możemy strzałką w prawo sobie odbić. I pokażę to Państwu na świetle słonecznym. Idę sobie w prawo i otwiera nam się cała taka gama, albo taka paleta barw tak naprawdę. I przesuwając sobie, y, Przesuwając sobie tutaj y, tym naszym padem w prawo, w lewo, w górę, w dół, możemy da-, da-, nadać zabarwienie kolorystyczne naszemu zdjęciu. Tylko jak robimy to z tego poziomu, to tak naprawdę nie do końca widzimy, co robimy, nie do końca widzimy, jaki to przyniesie efekt. Więc chciałam Państwu pokazać, jak do tych samych ustawień dojść sobie, ale z poziomu menu I. Jak wejdziemy sobie w menu I, jeżeli macie Państwo ustawione i Picture Control, i balans bieli tutaj w tym menu, to moim zdaniem dużo prościej, dużo bardziej intuicyjnie robi się to właśnie z tego poziomu. Więc załóżmy, że podoba nam się któraś z tych Picture Control i załóżmy, że są to żywe kolory. Zwróćcie Państwo uwagę, że tutaj z tego poziomu możemy sobie kliknąć na dół, żeby zrobić ustaw i możemy sobie zmienić wszystkie te parametry, które tam widzieliśmy, z tą różnicą, że teraz jak sobie najedziemy na jakąś scenę, czy Państwo tu dobrze będziecie to widzieć? Ja może troszeczkę zmienię przysłonę. O, tak jest. Jak sobie będę tutaj zmieniać te parametry, tutaj właśnie z poziomu tego menu I, to będę od razu widzieć na ekranie, widzicie Państwo, jak się zmienia kontrast nam, na ekranie, jaki mi to przyniesie efekt. I to jest bardzo fajne, bo mogę sobie to naprawdę dostosować do tego, co chcę i jak chcę, żeby to zdjęcie wyglądało. I jest to bardzo przyjemny sposób na zrobienie tego i zaraz Państwu pokażę, co się stanie w tym naszym menu I, żebym mogła wiedzieć, że faktycznie to zrobiłam i że faktycznie coś zmieniłam w tym balansie bieli. Zobaczcie Państwo, co się dzieje, jak jest odcień. Idę w prawo i robi się tak bardziej niebiesko, idę w lewo, robi się tak bardziej zielono. Jak kliknę sobie teraz OK, to zwróćcie Państwo uwagę, że w tym moim Picture Control tutaj jest teraz taka gwiazdka. Widzicie Państwo? Jest gwiazdka przy Picture Control, to znaczy, że dokonałam tam jakichś zmian. Ale to nie wszystko, co możemy zmienić. Tu da się zmienić jeszcze więcej. Zwróćcie Państwo uwagę, że tak, takie same tutaj właśnie zmiany możemy dokonać, bawiąc się balansem bieli. Więc załóżmy, że ten słoneczny to jest ten, o który mi chodzi. Klikam sobie i zwróćcie Państwo uwagę, znowu tutaj mamy tą strzałeczkę w dół. I jak ja tą strzałeczkę w dół sobie zrobię, to otwiera mi się ten sam panel kolorystyczny, czy nie wiem jak to nazwać, ta sama Paleta barw. <laughs> Tylko teraz, jak będę sobie przesuwać ją, to widzę od razu, jak mi się zmienia zdjęcie. Zobaczcie Państwo, jakie się robi nam fioletowe na ekranie. Jak pojadę w prawo, jak się ten obraz ociepla. Pojadę do góry, jak nam się zażółci. I co prawda mamy tu dość ograniczone to, jak możemy y, zmieniać y, te barwy, ale jesteśmy w stanie całkiem nieźle manipulować sobie tutaj kolorami, a to nam daje bardzo dużo artystycznych takich możliwości. W internecie jest dużo stron, gdzie można sobie y, ściągnąć tak jakby przepisy na to, jakie y, kolory można uzyskać albo jakie symulacje filmu na Nikonie można uzyskać. Y, Ja serdecznie polecam, postaram się Państwu wkleić kilka w opis, niemniej jednak najprawdopodobniej będą po angielsku. Jeśli uda mi się znaleźć jakąś w języku polskim, to oczywiście Państwu też wkleję, ale tam będą takie bardzo często oznaczenia właśnie jakaś literka i jaka wartość ma być. I to będzie właśnie chodziło o to, jak przy balansie bieli sobie tutaj pozmieniać. Tu widzicie Państwo, można to sobie też dotykowo zmieniać jak najbardziej. I teraz widzicie Państwo, mamy i przy balansie bieli, i przy Picture Control mamy te gwiazdki, znaczy dokonaliśmy tutaj zmian. Co więcej, te zmiany teraz mam je dokonane, więc mogę sobie przejść do menu i mogę sobie w tym menu ustawić mój profil. Zapisz ustawienia użytkownika. Mogę sobie to zapisać w U jeden, zapisz ustawienia. I teraz wszystkie te ustawienia, które przed chwilą tutaj mieliśmy, powinny się nam pojawić w U jeden. Więc jak przełączę sobie teraz na U jeden, to wróciliśmy sobie do tych kolorów. Mamy te nasze ustawienia w Picture Control, więc możecie Państwo sobie tak ustawić trzy różne symulacje filmu tak naprawdę na Waszym Nikonie. Mam nadzieję, że trochę to Państwu pomogło, trochę, troszkę Państwu coś ułatwiło. Tymczasem dziękuję Państwu za to, że byliście ze mną i zapraszam do następnego filmu. Do usłyszenia!